Cześć, nazywam się Paweł Malinowski i zapraszam do pierwszego odcinka kursu MySQL. Zanim poznamy podstawowe zagadnienia związane z bazami danych, na początku zapoznajmy się, czego dotyczył będzie ten kurs. Na początku poznamy podstawowe zagadnienia związane z bazami danych, poznamy instrukcję tworzenia tabel, baz danych, czyli instrukcję create, następnie instrukcję służącą do wyszukiwania danych w tabelach, instrukcję select. W kolejnych odcinkach poznamy instrukcję insert służącą do wprowadzania danych do tabel oraz instrukcję update służącą do modyfikacji danych. Następnie poznamy instrukcję drop, delete. Zobaczymy, jakie są różnice między tymi instrukcjami. W kolejnym odcinku zapoznamy się z instrukcją alter służącą do modyfikacji struktury bazy danych. Dalej poznamy, co to są złączenia, co to są transakcje oraz podstawowe zagadnienia związane z administracją bazy danych oraz normalizacją bazy danych. Na początku poznamy podstawowe zagadnienia związane z bazami danych. Co to jest baza danych, co to jest system zarządzania bazą danych, co to jest relacyjna baza danych. W końcu powiemy o bazie danych MySQL, co to jest SQL, czyli język zapytań, co to jest klucz główny, klucz obcy, co to jest relacja, krotka, atrybut. Co to jest baza danych? Baza danych to zorganizowany zbiór ustrukturyzowanych informacji, czyli danych. Dane przechowywane są w wierszach i w kolumnach, w tabelach. Dzięki temu dostęp do danych, zarządzanie, aktualizowanie jest o wiele łatwiejsze. Większość baz danych wykorzystuje do manipulowania, definiowania i kontrolowania język SQL, Structured Query Language, strukturalny język zapytań. Co to jest system zarządzania bazą danych? Baza danych wymaga zwykle kompleksowego oprogramowania bazodanowego nazywanego systemem zarządzania bazami danych, Database Management System. System DBMS stanowi interfejs pomiędzy bazami danych a jego użytkownikami lub programami, umożliwiając użytkownikom pobieranie i aktualizowanie informacji oraz zarządzanie sposobem ich organizacji i optymalizacji. System DBMS ułatwia także nadzorowanie i kontrolowanie baz danych, pozwalając na wykorzystywanie szeregu zadań administracyjnych, takich jak monitorowanie wydajności, optymalizacja, tworzenie oraz przywracanie kopii zapasowych.
Czym jest relacyjna baza danych? Relacyjna baza danych to rodzaj bazy danych, która pozwala przechowywać powiązane ze sobą elementy danych i zapewnia do nich dostęp. Relacyjne bazy danych są oparte na modelu relacyjnym. Jest to prosty i intuicyjny sposób przedstawiania danych w tabelach. W relacyjnej bazie danych każdy wiersz tabeli jest rekordem z unikatowym identyfikatorem nazywanym kluczem. Kolumny tabeli zawierają atrybuty danych, a każdy rekord zawiera zwykle wartość dla każdego atrybutu, co ułatwia ustalenie relacji między poszczególnymi elementami rekordu. Co to jest MySQL? MySQL to system zarządzania relacyjnymi bazami danych oparty na języku SQL. Został opracowany i zoptymalizowany pod kątem zastosowań internetowych i działa na dowolnej platformie. Nowe wymagania związane z rozwojem internetu spowodowały, że system MySQL jest najczęściej wybierany przez deweloperów internetowych oraz na potrzeby aplikacji internetowych. Co to jest SQL? SQL to język programowania używany niemal przez wszystkie relacyjne bazy danych do tworzenia zapytań dotyczących danych, manipulowania nimi, ich definiowania oraz do zapewnienia kontroli dostępu. Język SQL został opracowany przez firmę IBM w latach 70. przy istotnym współudziale firmy Oracle, co spowodowało wprowadzenie standardu i powstanie wielu rozszerzeń języka SQL przygotowanych przez firmy IBM, Oracle i Microsoft. Co to jest klucz główny, klucz obcy? Klucz główny, inaczej primary key, wybrany minimalny zestaw atrybutów relacji, jednoznacznie identyfikujący każdy rekord tej relacji. To oznacza, że taki klucz musi przyjmować wyłącznie wartości niepowtarzalne, to znaczy unikalne i nie może być wartością pustą, tak zwaną null. Ponadto każda relacja może mieć najwyżej jeden klucz główny. Natomiast klucz obcy jest to kombinacja jednego lub wielu atrybutów tabeli, które wyrażają się w dwóch lub większej liczbie relacji, tabel. Wykorzystuje się go do tworzenia powiązania pomiędzy parą tabel, gdzie w jednej tabeli ten zbiór atrybutów jest kluczem obcym, a w drugiej kluczem głównym. Co to jest relacja, krotka, atrybut? Relacja to w języku baz danych tabela przechowująca dane. Krotka, inaczej rekord, jest to pojedynczy wiersz w tabeli. Natomiast atrybut jest to kolumna w tabeli, w której przechowywane są dane tego samego typu.
W nomenklaturze baz danych pojęcie relacja może być mylące, gdyż oznacza tabelę. Natomiast powiązania między tabelami nazywamy związkami. To tyle wstępu teoretycznego dotyczącego baz danych. Przejdźmy teraz do praktyki. Na potrzeby tego kursu zainstalujemy sobie narzędzie XAMPP służące do zarządzania bazą danych, które oprócz serwera Apache posiada również dosyć fajne narzędzie PHP MyAdmin służące do zarządzania bazą danych. Oczywiście można również zainstalować system zarządzania bazą danych MySQL ze strony MySQL, natomiast na potrzeby tego kursu zrobimy to z wykorzystaniem programu XAMPP. Zdaję sobie sprawę z ilości nowych pojęć, natomiast podczas realizacji tych odcinków postaram się nie tylko w teorii, ale również w praktyce wszystko wyjaśnić. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zachęcam do wciśnięcia łapki w górę, natomiast jeżeli chciałbyś być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, nie tylko programowania w języku SQL, wykorzystywania bazy danych MySQL, zachęcam do subskrypcji.